W tym sezonie nieczęsto się zdarza, że możemy zagospodarować taki pełny mikrocykl, a teraz akurat jest miejsce na to, żeby można popracować. Zawodnicy po ostatnim meczu zregenerowali się, chwilę było odpoczynku, takiego wprowadzenia i też dzisiaj przeprowadziliśmy testy takie mocy, żebyśmy wiedzieli, w jakiej dyspozycji zawodnicy są, co nakreśli nam plan pracy na te ostatnie 2 tygodnie, ale też robimy je cyklicznie co miesiąc i też patrzymy na rozwój i taką dyspozycję zawodników w skali całego sezonu. Jutro będzie akcent taki na siłowni, siły, mocy, połączony z boiskiem, trening dwufazowy po południu. Również potrenujemy, ta pogoda gdzieś tam nie już zaczyna nie rozpieszczać, dlatego też musimy zwracać uwagę, żeby te zajęcia były też takie, można powiedzieć, atrakcyjne, ale intensywne i nie chcemy przeciągać, bo to już nie okres na to, żeby budować objętość, a bardziej skupić się na intensywności. Przygotowujemy się według planu takiego, jaki mamy na Wisłę Płock. Na pewno nie będzie to łatwe spotkanie dla obu drużyn z dużym, powiem tak, ciężarem gatunkowym, bo obie drużyny są trochę poranione i na pewno oczekują na dobry wynik. Także my przygotowujemy się swoim rytmem, według swojego planu. Wiemy, co chcemy zagrać, a przede wszystkim jest ważne, jak to zrobimy, jak to zrealizujemy. Także mikrocykl, ja się cieszę na każdy taki mikrocykl, jak jest, gdzie można popracować, można chwilę zregenerować się, a później jest moment i na akcent siły, i też na akcent techniczno-taktyczny, i na średnie gry, i na dużą grę. Także wierzę w to, że ta praca w tym całym mikrocyklu przyniesie nam spodziewany efekt.